Nie, słuchajcie, obejrzałam jakąś smutną rolkę i jest mi teraz smutno. A to jest przecież wesoły kanał. Zabrzmiało, jak to by był kanał komediowy. W sumie, w sumie czasem trochę jest. Ale my tutaj rozmawiamy o kosmetykach i dzisiaj zapraszam Was na puste pudełka. Puste pudełka. W końcu nie ma lepszej recenzji kosmetyku, jak jego całkowite zużycie. Zaczynamy sobie od płynu micelarnego z BasicLab. To jest ta wersja normalizująca i bałam się na początku, że on będzie za bardzo ściągał, za bardzo oczyszczał, że on się nie będzie nadawał do zmywania oczu, ale nic z tych rzeczy. Przepięknie domywa, jest łagodny, ale dobrze doczyszczający. Tu mi została jeszcze odrobinka, przelałam sobie taką dosłownie resztkę, bo już ciężko mi było pompować, ale jest to fantastyczny płyn, używałam i dla siebie, i na klientkach, kursantkach. Fantastyczny. I miałam z nim na początku taką przygodę, że po jego pierwszym użyciu miałam wrażenie, że coś mi wyskoczyło na cerze, jakieś y, uczulenie, coś, nie wiem co. Y, I używałam go właśnie, właśnie pierwszy, drugi raz użyłam i coś mi się pojawiło na twarzy y, i odłożyłam go. Ale po jakimś czasie do niego wróciłam i okazało się, że to raczej nie było jego wina. Może to była jakaś reakcja krzyżowa, może alergia na jakiś inny kosmetyk, może na filtr albo coś takiego, bo, bo ten zaczął się sprawdzać fantastycznie i uważam, że jest super, jest cudowny, przepięknie domywa, bez najmniejszego problemu, bez pocierania. Coś pięknego. Zużyłam również taki szampon, dostałam go od przyjaciółki, bo jej nie pasował i jest to szampon Marion w kostce z olejem konopnym i kawą. Przepiękny zapach, taki trawiasto-ziołowy, natomiast po zmywaniu tego szamponu z włosów czuć takie trochę tępe uczucie, jakby to raczej było bardziej mydło niż szampon w kostce. Po użyciu odżywki nie było najmniejszego problemu, ja czasami nawet bez odżywki używałam go i ogólnie jak się później już suszyło włosy, to nie było tego tępego uczucia, ale może jak macie długie włosy, takie plączące się, to nie do końca. Myślę, że może być za bardzo taki właśnie mydłowy <laughs> w swojej konsystencji, ale mi się sprawdził, był ok, skóra głowy dobrze się po nim czuła, więc dla mnie spoko. Zużyłam również zapach numer dziewięćdziesiąt osiem z Made in Lab. Uwielbiam. To jest chyba mój ulubiony zapach z całej gamy. Taki mocno cytrusowy, świeży, bardzo, bardzo rześki. Cudowny, cudowny. Jeden z moich ulubionych. Myślę, że kiedyś sobie do niego wrócę, ale na razie chcę odpocząć, bo zużyć taką całą butlę to jest wyczyn i potrafi się zapach trochę znudzić, ale tak, to jest jeden z moich takich the best of the best. Zużyłam również taki wygładzający żel myjący z BasicLab. To jest żel do mycia ciała i mówiłam Wam o nim chyba w petardziątkach. Fantastyczny żel, który już sam podczas mycia działa na skórę w taki sposób, że trochę wycisza jakieś niedoskonałości, wręcz nawet czasami, wręcz nawet czasami w ogóle co to za składnia. <laughs> Yy, nawet zdarzało się, że po dwóch, trzech użyciach tego żelu yy, znikały całkowicie jakieś tam niedoskonałości na dekolcie, na ramionach czy na udach, więc bardzo fajny produkt, naprawdę działający. I to mnie w nim bardzo zaskoczyło, no bo wiecie, co może żel do mycia ciała, nie? Jakby on ma umyć i tyle. Ale faktycznie widziałam, że te niedoskonałości, jakieś delikatne zmiany się zasuszają, zmniejszają. Nie wiem jak przy jakichś mocnych stanach zapalnych na ciele, ale u mnie przy jakichś takich delikatnych krosteczkach naprawdę, naprawdę działał, więc jest bardzo, bardzo skuteczny. Zużyłam również szampon Fructis Goodbye Damage. Dostałam go w jakiejś przesyłce P R-owej i powiem Wam, że jest to bardzo dobry szampon, natomiast zabiłabym za niego, gdybym miała długie włosy, bo on dodawał objętości, odbijał od nasady, dodawał takiej sprężystości włosom, takiej puszystości, ale takie mięsiste się robiły włosy po tym szamponie. Natomiast teraz jak mam krótkie, im bardziej nawilżające, tym lepsze, bo jak jest za dużo tej objętości, to aż nie chcą mi się za ładnie układać włosy, więc teraz tak sobie. Myślę, że jakbym miała długie, to jak najbardziej tak. Do takich niskoporowatych włosów myślę, że spoko, bo właśnie dodaje takiej energii i siły włosom i sprężystości, ale teraz wolę zdecydowanie coś bardziej nawilżającego. W ogóle dzisiaj jestem świeżo po fryzjerze, więc czuję się po prostu jak milion dolarów. Lecimy dalej. Zużyłam krem Sensi Science od doktor Ireny Eris. On miał filtr przeciwsłoneczny S P F dwadzieścia i był taki lekko zielony. I powiem Wam, że bardzo go lubiłam pod kątem konsystencji, bo on był bardzo treściwy, taki wręcz tłustawy, ale ewidentnie odczuwałam, że makijaż gorzej się na nim trzymał, że bardziej mi się zbierał, ważył po iluś tam godzinach noszenia, więc jednak nie jest to krem dla mnie, mimo że ja lubię takie tłuste konsystencje i bardzo treściwe, ale jednak nie pod makijaż. Na co dzień do noszenia bez makijażu super, bo ta buzia taka była lekko błyszcząca, taka świetlista właśnie od tej tłustości, no wyglądała przepięknie, ale nie pod makijaż. Pod makijaż u mnie się nie sprawdza. Może jak ktoś ma cerę suchą czy dojrzałą, to lepiej, ale przy mojej tłustej cerze, tłustym kremie, no niestety, ale nie do końca ładnie układał mi się makijaż na twarzy, nie utrzymywał się po prostu tak, jak powinien, więc so-so. Następnie pianka myjąca z BasicLab, taka nawilżająca. Słuchajcie, tych BasicLab będzie tutaj dużo, bo ja często ich używam dużo i dostaję w przesyłkach P R-owych, ale też sama kupuję. Bardzo lubię tą markę, <laughs> więc jak tutaj się nie złośćcie, że jest tego dużo, po prostu to jest to, co używam i zużywam. To jest bardzo dobra pianka. Ona oprócz tego, że bardzo dobrze domywa na przykład resztki makijażu czy resztki olejku po demakijażu, to nie zostawia ściągniętej, suchej skóry, więc jest ta buzia taka fajnie ukojona, dobrze oczyszczona, ale bez efektu ściągnięcia i suchości. Bardzo fajne pianki i przede wszystkim właśnie fajnie domywają te resztki tam jakiejś maskary, czy podkładu, czy czegoś. To jest dla mnie bardzo ważne, więc te mi się super sprawdzają. Będę chciała sobie też przetestować może jakieś inne Chciałam powiedzieć smaki. <laughs> Inne smaki tych pianek, bo ta nawilżająca, niebieska, super, bardzo fajna. Zużyłam tyle produktów do ust, <laughs> ale to nie tak, że wszystko na raz, tylko po prostu tu miałam jakąś resztkę, tu miałam jakąś resztkę i tak sobie zużywałam, więc po kolei. Tutaj mam y, takie malutkie opakowanko po masełku Shea. Ja dostałam je y, od Sissi Lapayette, to jest firma francuska, która tworzy biodegradowalne brokaty i właśnie to było w opakowaniu jako, jako taki klej do brokatu, bo y, brokat też można kleić właśnie na balsamy do ust, na y, masełka, na kremy, y, więc to było jako takie lepidło. Ja po prostu używałam go sobie do ust albo gdzieś tam do nawilżenia. Uwielbiam masło shea i w ogóle jego zapach, jego działanie i lubiłam właśnie używać na usta albo na jakieś takie, wiecie, bardzo podrażnione okolice, nie wiem, na przykład po goleniu, czy jakieś suche łokcie i tak dalej, więc masło shea uwielbiam i to też było bardzo dobre, takie czuć, że naturalne, organiczne, bo ono właśnie pachnie takim, takim typowym zapachem nieperfumowanego masła shea. Dla mnie bardzo fajny produkt. Tą puszeczkę sobie oczywiście zostawiam, bo zawsze się przydają takie rzeczy. <laughs> Więc to był pierwszy produkt, który zużyłam do ust. Zużyłam również taki balsam Laura Conti Herbal Lip Care. Dostałam go od mamy, bo mówiła, że jest bardzo fajny i faktycznie spoko nawilża. Natomiast ja wolę takie bardziej treściwe balsamy, takie olejkowe, masełkowe, a ten był troszkę taki bardziej wazelinkowaty. Niemniej spoko nawilżał, był całkiem spoko. Miał przyjemny zapach, natomiast nie jest to moja ulubiona formuła, jeżeli chodzi o balsamy do ust, zdecydowanie bardziej wolę Alterrę. I tutaj mam znowuż dwa produkty. Jeden mój ukochany, ulubiony, czyli ten rumiankowy, który ma pomarańczową nakrętkę. To jest najlepszy balsam na świecie. Słuchajcie, jak go jeszcze nie używaliście, to nie wiem, co wy jeszcze robicie na tej planecie. Cudowny balsam. Jak kupujecie jakieś Nivea, nie Nivea, w ogóle szkoda na to pieniędzy. Kupcie sobie Alterrę. To jest najlepszy balsam do ust na świecie. I ma fajną, naturalną, yy, wegańską formułę, więc można to jeść <laughs> bez obaw. Yy, I pięknie nawilża, łagodzi. Ja też nieraz używam, jak mi łzawią kąciki, mam podrażnione od zmywania zbyt agresywnego makijażu. To zdarzało mi się czasami sobie właśnie tutaj delikatnie posmarować i przynosi cudowną ulgę. No ale oczywiście do ust jest naj, naj, naj. Ostatnio cierpieliśmy oboje z Bartkiem na bardzo suche usta, więc kupiliśmy jeszcze jeden i to był jakiś taki super, jak on był, z takim czerwonym paseczkiem tutaj, zobaczcie. I jakaś taka nowa, nowa wersja, taka super regenerująca, czy coś takiego. I jest trochę inna od tej i wciąż <laughs> najbardziej i tak lubię tą rumiankową. Ta była bardziej miękka w konsystencji, więc mega szybko się skończyła.
I jednak chyba trochę taka bardziej śliska, a to jest takie bardziej gęste, takie treściwe. Obie były spoko, obie świetnie działały. Ta również była bardzo dobrze nawilżająca, łagodząca, regenerująca, ale jednak wolę tą klasyczną. Ta jest dla mnie najfajniejsza, bo ma taką fajną właśnie treściwą konsystencję, ale ta, jak traficie na taką, to ta też jest bardzo dobra i też działa, tylko jest bardziej miękka w swojej konsystencji, więc szybciej się zużywa. Next, znowu BasicLab <laughs> i tym razem balsam do ciała i to jest balsam taki po opalaniu, łagodzący, nawilżający, kojący i ja używałam go, otworzyłam go w ubiegłym roku, jak leciałam na urlop i faktycznie po takich, wiecie, kąpielach słonecznych, po całym dniu na słońcu przynosiło fajną ulgę, nawilżało i miałam wręcz wrażenie, że jak trochę skóra się zaczerwieniła, mimo że człowiek gdzieś tam te filtry używa i stara się pilnować, no to jednak jak cały dzień się tam spędza na słońcu, tak czy siak, no zdarzy się, że trochę się tam gdzieś tam te plecy zaczerwienią czy dekolt. I czułam po tym balsamie, że jakby szybciej skóra wracała do siebie, że to zaczerwienienie szybciej schodziło. Naprawdę odczułam, odczułam, że jest spoko. Ale ma też fajną taką dosyć lekką konsystencję, więc nie czuć takiego obklejenia, jak jest gorąco, jak są upały. Pod tym kątem spoko. Natomiast y, opakowanie ma trzysta mililitrów. To jest duże opakowanie, takie jak klasyczne opakowanie balsamu, y, a data P A O ma sześć miesięcy. Yy, czyli to nie jest tak, że poużywamy sobie w tym roku, później w następnym roku i w następnym roku, tylko to trzeba w zasadzie zużyć przez jedne wakacje. A jednak nie używa się tak często po opalaniu takich produktów. Tak mi się wydaje, że takie kosmetyki raczej używa się tak, no właśnie doraźnie, jak jest potrzeba, jak trochę się tam, nie wiem, spieczemy, albo właśnie po opalaniu potrzebujemy złagodzić skórę, nawilżyć, yy, więc mieć coś takiego tylko po to, żeby łagodzić się po kąpielach słonecznych, bez sensu. No ale ja go używałam yy, po prostu. Po prostu jako balsam na wilż. O, nawet resztka mi została, tu jeszcze się wyłapała, więc sobie pokremuję. Więc yy, kupić na lato spoko, ale no zużywać raczej trzeba będzie również nie po kąpielach słonecznych, tylko po prostu yy, jako balsam nawilżający. I był to bardzo fajny produkt, również jako klasyczny balsam nawilżający. Bo był łagodzący, nawilżający, fajna, lekka konsystencja, wydajny, więc byłam z niego zadowolona, natomiast idea takiego dużego opakowania, żeby używać doraźnie, dla mnie trochę bez sensu. Zużyłam również mój ukochany Viva Forever spray do mycia pędzli. Tutaj się zmazała nazwa, więc Wam pokażę, jak on wygląda. O, bo sobie oczywiście kupiłam już kolejny z Bangerhead. Mówiłam Wam w petardziątkach o nim. To jest hit. To jest najlepszy produkt, jaki można mieć, jeżeli malujecie się i używacie kosmetyków do makijażu. Oprócz dezynfekcji pędzli, czy do mycia jakichś trudnych, nie wiem, skośnych pędzelków, czy jakichś pędzelków po eyelinerze, tak jak Wam mówiłam, pięknie doczyszcza paletki cieni, pięknie doczyszcza kosmetyki, jak nam się gdzieś tam ubrudzą, czy nawet biurko gdzieś tam chlapnie jakiś kosmetyk, on doczyści wszystko Cudownie, cudownie doczyszcza właśnie jakieś tam kosmetyki i pędzelki. Cudowny produkt, bardzo Wam polecam go sobie zakupić, bo jest bardzo, bardzo przydatny. No i przy okazji dezynfekuje nam pędzelki. Zbliżamy się ku końcowi. Mam jeszcze jeden zapach i jest to zapach z Paryskie Perfumy, numer dwieście dziesięć, inspiracja Armani Acqua di Gioia. Powiem Wam, że podoba mi się ten zapach. On jest taki właśnie, jakiś tu włos mam, świeży, morski, przyjemny, ale coś mnie w tym zapachu drażni po jakimś czasie. On ma chyba w nutach bazy wanilię i zrobi się dla mnie zbyt mdły, więc z, z takiego oceanicznego, świeżego, morskiego zapachu robi się, nie wiem, coś mi w tym zapachu przeszkadza. I ja go y, dałam mojej mamie. Mojej mamie też nie odpowiadał, więc wiecie co, zrobiłam po prostu sobie... <laughs> Zrobiłam sobie z niego odświeżacz do kibelka. Przepraszam, ale no, zapachy nie są czymś, z czym się powinniśmy męczyć, a ja tak się psikam, to jest super przyjemnie, a po kilku godzinach nie mogę wytrzymać, muszę zmienić bluzkę. Więc stwierdziłam, że bez sensu, zrobiłam sobie po prostu z niego odświeżaczyk do kibelka yy, i jeszcze trochę go mam. <laughs> Mam tu jeszcze jeden produkt z BasicLab i jest to krem aktywnie stymulujący. Powiem Wam, że bardzo długo go miałam, bo dostałam go też w jakiejś przesyłce P R-owej yy, i długo u mnie leżał, bo nie wiedziałam tak, kiedy się wziąć za jego używanie, bo to jest krem na noc z retinalem, yy, więc yy, potrzebowałam właśnie raczej takiego sezonu jesienno-zimowego, ale w tym sezonie jesienno-zimowym też używam retinalu tak oddzielnie, więc nie wiedziałam, kiedy się za niego wziąć, po prostu, po prostu któregoś razu się wzięłam i zaczęłam używać, mimo używania jakichś złuszczających produktów czy serum z retinalem. I powiem Wam, że żałuję, że dopiero go otworzyłam, bo to jest fantastyczny krem. Tutaj nie trzeba budować sobie tolerancji na ten retinal, można od razu go używać i naprawdę czuć, jak fajnie ta buzia się nawilża. Ma bardzo fajną konsystencję ten krem, taką treściwą, właśnie idealną na noc i czuć tą stymulację, czuć, że buzia troszkę nam się wygładza, ta tekstura nam się wygładza i jakieś niedoskonałości. Naprawdę bardzo fajny krem, jeżeli potrzebujecie czegoś, co będzie aktywnie działało przeciwstarzeniowo, wyrównująco na teksturę, na koloryt. Bardzo dobry produkt. Zużyłam również olejek do demakijażu z Alterry. Kupiłam go sobie, był akurat na jakiejś promocji, a mi się kończył olejek do demakijażu i kupiłam ten, ale powiem Wam, że mm, nie za bardzo. Ma swoje plusy i minusy. No właśnie, jakie ma plusy? <laughs> Po kolei. Bardzo gęsta i treściwa konsystencja. Jest mega, mega gęsty. Przez co też niezbyt wydajny, bo żeby go dobrze rozprowadzić na twarzy, trzeba go użyć dosyć sporo. Mimo że on ma właściwości dobrze rozpuszczające makijaż, to jest go na tyle ciężko zaaplikować na twarz, że trzeba go nałożyć po prostu sporo, żeby na tej twarzy łatwo go rozprowadzić. Przez tą gęstą, bardzo, bardzo gęstą formułę Trochę, tak jak wiecie, jest na przykład oliwka dla dzieci, która jest taka płynna i wodnista i na przykład ten z Glam Shopu jest taki płynny i wodnisty, a ten jest trochę jak olej rycynowy, taki gęsty, lepki, mega, mega treściwy i przez to, że jest taki gęsty i lepki i mega treściwy, yy, bardzo trzeba tak tą buzię po prostu pocierać i oczy to samo. Nie jest to przyjemne, no bo im lżejszy nacisk, tym lepiej, jeżeli chodzi o skórę, szczególnie wrażliwą, która się czerwieni jak moja. I podobnie z oczami. Często nie domywałam sobie tej maskary, nie dlatego, że on źle rozpuszcza, tylko dlatego, że jest tak gęsty, że ciężko go tam po prostu rozprowadzić. Emulguje się przepięknie, trochę wody i wszystko przepięknie się zmywa, ale szczypie w oczy. I to szczypie może krótko, ale bardzo intensywnie, <laughs> bo on jest taki trochę mentolowy, jak trafi do oczu i jest takie właśnie mentolowe uczucie, dosyć szybko znika, ale jednak to szczypanie jest, więc jak ktoś ma bardzo wrażliwe oczy, no po co się męczyć? Nie do końca. Może cena jest spoko, skład jest spoko, wiecie, bio, wegański, ale nie do końca mi odpowiadał, niestety. Zużyłam temperówkę. <laughs> Tak śmiesznie, że ją tutaj wrzucam, ale no słuchajcie, już się stępiła. To jest temperówka z Glam Shopu. Bardzo długo mi służyła i była naprawdę bardzo dobrą temperówką, ale ja kiedyś po, podczas czyszczenia jej, a zwykle czyszczę jakąś, jakąś pensetką czy czymś, czymś metalowym i uszkodziłam sobie już y, to ostrze i trochę mi szarpały te moje konturówki i inne kredki, więc stwierdziłam, że już jest na nią czas, także zużyłam. Była bardzo dobra, ale lepiej ją czyścić tym plasticzkiem, który tu jest dołączony. Mi się złamał, więc po prostu czyściłam sobie pensetką i to był, no to kosztowało mnie właśnie zepsucie tej, tej temperówki. Mydło Linda z Biedroneczki, yy, francuska róża i bawełna. Pachnie jak mydło. Myję jak mydło. Ja użyłam, kupiłam kiedyś do pędzli, bo po prostu potrzebowałam pilnie czegoś na szybko yy, i kupiłam. I jest okej, do mycia pędzli spoko, no po prostu domywa dobrze. Jest to najzwyklejsze mydło. Zużyłam również, coś mi się tutaj wylało, taki olejek eteryczny, to jest marka Primavera i olejek to jest Licea Bio. Fantastyczny olejek. Jeżeli macie kominki do aromaterapii, to w ogóle te olejki z Primavera są fantastyczne. Ja je chyba zamawiałam na Perfum Dreams? Chyba na Perfum Dreams. I ten Licea bardzo, ależ piękny zapach, bardzo taki cytrusowy, intensywnie, tak, tak jak taka cytrynka, bardzo, bardzo intensywna, kwaskowa, gorzkawa cytrynka. Fantastyczny, dosłownie kilka kropelek, żeby cały dom pachniał tą Liceą. Bardzo fajny olejek. Już kupiłam sobie kolejny, więc na pytanie, czy kupię ponownie, odpowiadam, tak, już kupiłam. <laughs> To jest nasz jeden z takich ulubionych olejków. Bardzo lubimy też łączyć sobie z innymi cytrusami, z mandarynką, z lawendą. Lawenda i to To jest najcudowniejszy zapach na wieczór, bardzo, bardzo Wam polecam. I ostatni produkt został mi mój hit ukochany krem pod oczy z Glam Shopu. Jak ja Wam pokazuję? O, tak. Krem pod oczy z Glam Shopu. Fantastyczny, bogaty krem pod oczy i na powieki, bogata formuła, ale on bardzo ładnie się wchłania, nie jest tłusty, jest taki treściwy, bogaty, ale nie tłusty. I można używać go pod oczy i na powieki, więc wszystko, czego potrzebuję od kremu, cudowne nawilżenie, złagodzenie tej okolicy pod okiem, utrzymanie w takim zdrowym, elastyczny, w zdrowej, elastycznej formie. Bardzo fajny krem. Jak będziecie mieli okazję robić sobie jakieś zakupy w Glam Shopie, może zabraknie Wam czegoś tam do darmowej wysyłki, czy chcecie może przetestować pielęgnację z Glam Shopu, to uważam, że krem pod oczy jest jedną z pierwszych rzeczy, które warto wypróbować. Cudowny krem, naprawdę cudowny. W życiu bym się nie spodziewała, że marka makijażowa wypuści coś tak dobrego pielęgnacyjnie. Bardzo mi odpowiada i na pewno za jakiś czas sobie kupię. Teraz zużywam jakiś tam inny, ale na pewno w przyszłości będę chciała sobie użyć. Kupić. Kupić ponownie. <laughs> I to jest tyle. W tym miesiącu zużyłam dwa, osiem, szesnaście, osiemnaście, dziewiętnaście kosmetyków. No wow! I temperówka dwudziesta. Całkiem sporo jak na mnie. I tak już się zbierałam do nagrania tego odcinka i zbierałam i tak mówię, kurczę, jakoś tak mało jeszcze tego wszystkiego, może jeszcze poczekam. I tak poczekałam, że uzbierałam po prostu czubatą pakę pustych pudełek. <laughs> Nie wiem, na czym to polega, ale ja zawsze mam tak dobry humor, jak nagram ten odcinek. Zawsze mi się tak te odcinki podobają i tak mi się przyjemniej nagrywa. Może dlatego, że trochę bardziej na luzie, że to nie jest jakieś bardzo poważne i nie mam jakichś bardzo ważnych rzeczy do przekazania, tylko tak sobie właśnie na luzie opowiadam o kosmetykach. Nie wiem, jakiś taki ja mam zawsze dobry nastrój i już zapomniałam o tej smutnej rolce, którą oglądałam, także bardzo się cieszę. Dajcie mi znać, czy odcinek dzisiejszy Wam się podobał. Może podpatrzyliście coś ciekawego z tych moich produktów, jeżeli tak, to dajcie znaka. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie tych kosmetyków, śmiało piszcie na dole w komentarzach. Jeżeli lubicie recenzje kosmetyków, zostawcie mi kciukaska do góry i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!